Pretekstem naszego dzisiejszego spotkania jest nowy singiel Walusia, WaluśKraksaKryzysa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Waluś, singiel nazywa się, żebym tylko nie przekręciła, Kawałek dla Marcina P.
Tak.
Czy ty jesteś w stanie napisać kawałek dla każdego człowieka?
Myślę, że tak. I w jakimś sensie chyba to robię w swoich kawałkach. One nie są dla każdego człowieka, bo fan, który jednak nie jest moim fanem, bo mu się nie podobają te piosenki, ich nie słucha, co naturalne. Ale ci, którzy ich słuchają, utożsamiają się z nimi i dają mi do zrozumienia, że są te piosenki dla nich czymś ważnym, to w jakimś sensie te piosenki są o tych ludziach.
A gdybyś został poproszony o to, żeby napisać piosenkę dla jakiejś konkretnej osoby albo o konkretnej osobie, podjąłbyś się takiego wyzwania?
Mógłbym na przykład napisać piosenkę dla Marcina M.
Mhm.
Wtedy zmieniłbym tylko literkę. To by było dosyć proste.
Mhm. A gdybyś dostał taki challenge, na przykład napisać piosenkę dla Jarosława K. albo Mateusza M., dałbyś radę?
Pewnie, tylko szkoda mi czasu na niezdolnych do pozytywnego, kreatywnego działania złych ludzi, darmozjadów i po prostu złych, dziwnych ludzi, którzy nie wiedzą o tym, że seks grupowy jest fajny na przykład. I mają zamknięte głowy i niewiele wiedzą o takim prawdziwym życiu, piekle i niebie i takim naszym tutaj chyba jedynym, jakie jest dostępne z tego, co mi wiadomo, do doświadczenia. No i szkoda, że tacy ludzie... Nie, dla takich bym nie napisał, nie zasługują na to.
Okej. A wspomniałeś już Piekło i Niebo, bo tak będzie się nazywała nowa płyta. Zapytam cię może od tego piekła, wyjdźmy od tych rzeczy gorszych, które się gdzieś tam wydarzyły, bo to na pewno jest jakiś szerszy background do tego, żeby stworzyć piosenki, które podejrzewam mają bardzo mocny wydźwięk emocjonalny, które nie będą łatwe w odbiorze i podejrzewam, że dochodzimy stopniowo do tego też nieba, które jest zupełnie przyjemne i to, co miałeś przyjemnego w życiu do doświadczenia, na pewno też i o tym wspominasz na nowej płycie.
Tak, bardziej chodziło mi o ujęcie wszystkiego, co można ująć. Czyli, że dla niektórych to piekło jest niebem. Na przykład ja jakbym się znalazł w piekle, to chyba bym się dobrze bawił. Z kolei w niebie pewnie byłoby troszeczkę nudno, jeśli musiałbym chodzić w komży albo czymś takim.
To może się okazuje, że to niebo jest zupełnie czymś innym, a nie tak komża, tylko wiesz, może niebo jest tym stanem umysłu, kiedy naprawdę czujesz się nieźle.
Bardzo możliwe. Natomiast twierdzę, że stawianie jakichkolwiek granic między dobrem a złem, piekłem a niebem jest bezzasadne, że ta granica jest bardzo umowna, ruchoma i o tym będzie ta płyta. Ja się nie czuję złym człowiekiem, czuję się po prostu człowiekiem, a wiem, że niektórzy uważają mnie za bardzo złego człowieka. I co z tego, że może jestem satanistą, a może nie, nawet jeśli, to co z tego? To się opiera na tym, że się spotyka z kumplami, je pizzę i pije browary i gra muzykę. Zazwyczaj. No i o tym będzie ta płyta, o mojej religii, o tym, że znalazłem Boga w sobie tak naprawdę i moja religia to taki twór składający się z nauki i wierzę w tę naukę. W transcendencję również, bo nie jestem w stanie znaleźć powodu, przez który kosmos funkcjonuje dosyć ciekawie, bo żyjemy i nawet mamy 5 do 6 kamer tutaj i wymyślamy te wszystkie ekrany i Eska Rock może nadawać do ludzi komunikaty wszelakie. I to jest na tyle ciekawe, że ktoś chce was posłuchać i nie wiem, odpala z telefonu czy z czegokolwiek innego. Po sekundzie to ma. A przecież wy nadajecie stąd, a ten ktoś jest na przykład w Białce Tatrzańskiej i w sekundę jest w stanie się z nami połączyć. No więc nikt mi nie powie, że to przypadek. I tak jakby ja ze skrajnej wiary w takiego Boga, który był mi podany, jak wielu z nas, z mlekiem matki, popadłem w skrajny ateizm i to, że nic nie ma sensu, taki nihilizm, katastrofizm i cała multiwitamina ciężaru egzystencjalnego.
Mhm.
Tak teraz zrozumiałem, że obie te skrajności są dziwnie niepotrzebne. I jestem otwarty na to, co mi daje życie.
Okej, czyli
No i też staram się nie przechodzić obojętnie wobec tego, że ta natura przepięknie funkcjonuje. Mamy fizykę kwantową, mamy drożdżówki na przykład. To też jest świetny wynalazek, który mi udowadnia, że jakiś porządek jednak istnieje.
czy ty jesteś człowiekiem, który spędza trochę czasu w tych social mediach, czy ty jednak jesteś zupełnie za tym, żeby porzucić tego typu rzeczy i żyć sobie pełnią życia bez internetu, bez tego, co się dzieje dookoła?
Oczywiście, że spędzam czas w social mediach, bo hipokryzją jest mówienie, że nie wiem, gardzę nim, że coś tam i ten, bo w sumie jest to najszybsza forma kontaktu między mną a fanami i jest to poniekąd nasze narzędzie pracy, moje jak i twoje. O, dotknąłem mikrofonu, chyba trzeba będzie coś z tym zrobić, bo pewnie by było takie puf.
Trudno.
Trudno.
<laughs>
To będę kontynuował. Natomiast, żeby trochę odejść od social mediów, mam swoją stronę internetową www.waluśkraksakryzys.pl, gdzie są wszystkie niezbędne i wszystkie właściwie informacje, które są wszystkimi informacjami o tym, co ja robię, gdzie, kiedy i tak dalej. Więc ryzyko na takiej stronie zobaczenia reklamy albo relacji, jak jeden ziomal drugiemu ziomalowi z koparki rzuca na głowę prezerwatywę z wodą i ona się tak oblepia, jest zerowe, bo nie wstawiam tam takich rzeczy. No i generalnie ja zachęcam do takiego od-offline'owienia się trochę, bo to są wszystko fajne narzędzia, ale wydaje mi się, że totalnie już źle ich wykorzystujemy i też w procesie ewolucji uważam, że człowiek przez te miliony, miliardów, tysięcy lat od 2004 czy 2007, gdzie powstał czy to Facebook, czy iPhone, że ewolucyjnie nie jesteśmy totalnie przystosowani do technologii, w której żyjemy. I ja czuję to, bo jak za długo, nie wiem, nawdycham się spalin, no to mnie boli głowa. Jak za długo naoglądam się dziwnych rzeczy właśnie w internecie, które totalnie nic nie wnoszą do mojego życia i nikt mi nie przekona mnie do tego, że jakaś dziewczynka w Kanadzie, która super plecie warkocze na TikToku, wnosi coś do mojego życia, co zmienia moje życie. I to nie chodzi o to, że nie mam teraz długich włosów aktualnie, tylko o to, że nie chcę oglądać czyjegoś życia, kogoś, z którym prawdopodobnie nic mnie nigdy nie połączy.
Mhm.
Swoją drogą też pewnie 80% kontentu w internecie to są rzeczy, no umówmy się, bezużyteczne. Bo jeśli internet byłby fajny, elegancki, to znaczy jest fajny i elegancki, powiedzmy w tych 20% mogę się całkowicie mylić co do tego podziału, ale to pewnie byłby przepływ informacji rzetelnych, Promowanie kultury, sztuki i jakoś dzielenie się wiedzą i doświadczeniami. A tymczasem tego tam nie zauważam. I zachęcam do wyłączenia powiadomień na przykład w telefonie, w naszych smartfonach. Ja zamieniłem na przykład scrollowanie Instagrama na rozwiązywanie krzyżówek. Świetna sprawa. Oczywiście nie robię tego w aplikacji, tylko analogowo.
Mhm.
I po pierwsze, czuję, że to jest lepsze dla mojego mózgu, bo nie świecę niczym sobie w twarz. Po drugie, fajnie jest pisać, bo też taka czynność jak pisanie trochę chyba mi i nam zanika.
Powoli na pewno. W ogóle takie doświadczenia chyba analogowe zaczynają nam zanikać. Ale wrócę do telefonu i wrócę do tego analogowego podejścia, bo promocja tego singla zaczęła się od telefonu właśnie, gdzie można było zadzwonić pod konkretny numer i tam pojawiał się dosyć ciekawy komunikat zakończony prośbą, żeby ewentualnie nagrać coś od siebie.
Tak.
Czy odsłuchiwałeś w ogóle tych wiadomości, które otrzymałeś od fanów i co tam się znalazło?
Tak, oczywiście. Nawet dzisiaj ostatnią taką pulę tych wiadomości odsłuchiwałem, bo tam się skrzynka zapycha, ludzie nie mogą dzwonić, ja ją odtykam i tak dalej. No przeróżne, przeróżne wiadomości, takie od totalnie takich chwytających za serce naprawdę.
Na przykład możesz zacytować, czy...
No, że ktoś komuś uratowałem życie albo coś. I to wypowiedziane tak brzmi nijak, w sensie ja się nie chcę tym chełpić, chwalić i tak dalej.
Okej.
No natomiast jeśli tak jest, no to ja mam takie wow. Dzisiaj na przykład odsłuchałem wiadomość, że jestem lepszy niż terapia.
Wow, to jest bardzo...
Mylna diagnoza, bo nie jestem lepszy niż terapia. <laughs>
Ale może widzisz, może komuś pomogłeś w taki sposób, w który się kompletnie nie spodziewałeś, bo muzyka, wiadomo, łagodzi obyczaje i jest jakimś lekarstwem na nasze problemy.
Tak, dla mnie to jest forma autoterapii, niewątpliwie. Właśnie wyrażanie się poprzez sztukę czy konsumpcja tej sztuki, bo filmy uważam, że to doskonały drogowskaz
Mhm.
dla nas na nasze życie. No i co? Są takie wiadomości, są takie hejka, kocham cię, pozdrawiam.
Okej.
Są też takie widzimy się tam i tam i coś tam są.
Też? Okej.
A są też takie trz, trz, nagrywa się, trz, trz, koniec.
Okej, a z takich mniej przyjemnych też coś się pojawiło, czy raczej nie?
Była jedna, ale ona w ogóle nie jest nieprzyjemna. W sensie zadzwonił na ten telefon znajomy, który nie jest moim znajomym tak naprawdę.
Okej. Mhm.
I mi powiedział, że wspiera, kibicuje, coś tam i powiedział jakieś słowo i po tym słowie mordeczko, ale byś mi odpisał na wiadomość tam, na czymś tam, bo ci to jakieś słowo słabo wychodzi.
Okej.
No ale ja miałem takie, kurczę, ja nawet nie wchodzę na Facebooka i to nawet nie chodzi o kogoś, kto kogoś ktoś tam na fanpage odzywa czy coś, bo robię sobie takie dni, gdzie wchodzę i odpisuję, no nawet z jakimś wielkim opóźnieniem, no ale odpisuję. No natomiast ktoś wyraźnie chciał naruszyć jakąś moją strefę prywatną i strefę, w której nie chcę nikogo wpuszczać. Poza może moimi pieskami, Bolek i Pusia, pozdrawiam was serdecznie. Wydaje mi się, że pieski rozumią też takie rzeczy czasem.
Na pewno potrafią rozróżnić, w jakim nastroju jest człowiek, to bez dwóch zdań.
Tak. No i to była jedyna niemiła wiadomość.
Okej, czyli całkiem, całkiem przyjemne doświadczenie połączyć się z fanami i nawet odsłuchać to, co ci po prostu postanowili zostawić. W przeważającej części podejrzewam, że były to dziewczyny.
No. Tak.
Facetów niewielu.
Wielu również, nawet jeden, którego w jakimś sensie mógłbym w sensie tak jakby w dźwięku wiadomości mógłbym go zaliczyć do dziewczyn, co jest bardzo dla mnie miłe również, ale większość tak, zgadza się, dziewczyn.
Mhm. Myślisz, że teraz, kiedy singiel już ujrzał światło dzienne i właśnie ludzie będą mogli nagrywać takie wiadomości, czy będą jakieś krytyczne słowa co do tej piosenki?
Jeśli będą, to w porządku. Ja rozumiem, że komuś moja muzyka się może nie podobać i w sumie mam taką nadzieję, bo jakby ktoś, kto słucha disco polo, stwierdził, że moja muzyka mu się podoba, to byłoby mi smutno, bo to by znaczyło, że znalazł jakiś wspólny mianownik pomiędzy mną a disco polo. No i też mam nadzieję, że moja muzyka właściwie będzie ludziom w jakiś sposób przeszkadzać. Są takie filmy, o których się mówi, że są dobre, albo że są złe, albo są naprawdę złe. Ale są też takie filmy, które są świetnie zrealizowane i to są wspaniałe opowieści, ale jestem bardzo daleki od powiedzenia, że to dobry film, bo ja wychodzę zdenerwowany na przykład po tym filmie, albo przybity, albo taki pełen nieraz sprzecznych jakichś refleksji, przemyśleń. No i chyba podskórnie wydaje mi się, że ja robię taką muzykę, bo nie chcę być na siłę przesłodzony i mówić, że leci motyl i na motylu jest, nie wiem, borówka i zaraz będzie
Mhm. Mhm. Brokat i inne przyjemne rzeczy.
tak, a z drugiej strony też nie chcę mieć tego makijażu takiego umarlaka. Nie będę pluł krwią na teledyskach na, nie wiem, jakieś owieczki albo baranki.
Mhm. Mhm.
Chcę być po prostu taki przyziemny, prawdziwy.
Czyli na pewno nie wpisujesz i nie chcesz się wpisywać w żadne ramy, chcesz być, jak gdybym miała to podsumować, najbliżej tych emocji, które towarzyszą ludziom, czyli taki, jak to się mówi, swój chłop. I tutaj pytanie też o teledysk, bo jak powstawała ta produkcja, skąd koncept i tak dalej, bo znany jesteś z tego, że te twoje produkcje wyglądają w bardzo specyficzny sposób.
Mhm.
Czasami te historie się łączą ze sobą. Jak będzie tym razem?
Tym razem poczułem, że dźwięki to trochę za mało, żeby wyrazić właśnie te głębokie emocje, których się nie da nazwać słowami dostępnymi w słowniku emocji.
Mhm.
No i zdecydowałem się zabrać samodzielnie za produkcję klipów i dzięki odpowiednim osobom i słowom w moim życiu uwolniły się we mnie jakieś takie totalne pokłady kreatywności i też obserwując pracę przy klipach, przy których miałem okazję pracować, doszedłem do wniosku, że jestem w stanie po prostu sam zrealizować klip, a na pewno najlepiej tak jakby odwzorować to, o czym myślę i co chcę przekazać. No i fajnie, bo wtedy przez 3 dni siedzę i sobie coś montuję i to jest ten czas taki licealny, że nawet mi szkoda iść zrobić siku, bo tak jakby czuję, że kurczę, no mógłbym przez te 3 minuty tam przesunąć troszkę może w tą coś albo w tą. No więc zajawka. Więc jeśli mogę odkrywać na nowo jakieś rzeczy, typu właśnie teraz film, to to robię. No i w ogóle taki pomysł jest, żebym zrobił obrazki do wszystkich utworów z płyty, mniej lub bardziej powiedzmy minimalistyczne. No i będę to robił.
Czyli rozumiem, że to jest zajawka, która po prostu się teraz zrodziła i masz zupełnie nową pasję. A gdyby ktoś inny przyszedł do ciebie, jakiś twój dobry kolega muzyki, powiedział, kurde, robisz super, super robotę, zróbmy coś razem, podejmiesz rękawice?
To jest bardzo trudny temat dla mnie, bo oczywiście udzielam się gościnnie, chyba że pytasz o jakiś nowy projekt zupełnie.
Mhm. Nie, w ogóle gdyby na przykład ktoś chciał stworzyć po pierwsze, nie wiem, utwór, po drugie teledysk, gdyby właśnie chciał, żebyś to ty był reżyserem teledysku na przykład.
Mhm. Ja jestem bardzo chętny do takich sytuacji, tyle że rzadko w moim przypadku cokolwiek z tego wychodzi, bo rzadko jestem z siebie zadowolony w kontekście dołożenia się do kogoś, jeśli chodzi akurat o muzykę, bo sprawy właśnie wideo to jest świeża sprawa i jeszcze tak jakby nigdzie się z tym w ogóle
Dlaczego? Nie afiszujesz?
nie afiszowałem, nie afiszuję i chyba też nie będę zbytnio się afiszował, bo dużo tego fisza. <laughs> Robię takie rzeczy, ale bardzo rzadko, to zależy od człowieka na pewno, to zależy od piosenki i ja też chciałem w swoim żywocie artystycznym zrobić piosenkę z kimś i dwa razy, owszem, rzadko mi się coś takiego zdarza, ale jeśli już mam kogoś, kto mi naprawdę imponuje i tak dalej, to się odezwałem dwa razy do kogoś i się nie udało. Ja to w pełni rozumiem, bo się nie udało z takich kwestii, że ktoś po prostu nie poczuł tego numeru.
Mhm.
Raz był ideologicznie totalnie po drugiej stronie, a po raz drugi no, komuś coś to nie zrobiło. A ja tak miałem na przykład ze Zdechłym Osom, że od razu wiedziałem, jak się pojawiła chęć takiego numeru, to wchodzę w takie coś na 100%.
Mhm.
No i się okazało, że to fajny człowiek, bardzo prawdziwy, bardzo tu i teraz i taki, który relacje tworzy w prawdziwym świecie, a nie w internecie. I tak się stało jeszcze w trzech przypadkach, które chyba nie są, to znaczy chyba bym wiedział, jakby były już jawne. No, więc to się zdarza, ale ciężko, żeby coś z tego wyszło, bo pewnie to jest 4,5% z takiej całości, która niestety się nie udaje. No i później mówią o mnie, nie wiem, w Poznaniu, albo nie wiem, w Zielonej Górze, albo Złotej Górze, albo Jastarni, że kurde, no chciałem zrobić numer, ale z nim nie wyszło, czy tam coś i jest taki i owaki, a nie inny. No i ja wtedy wiem, że tak jest.
No i tak jest. I trudno.
Okej, a masz jeszcze takiego artysta, z którym chciałbyś bardzo zrobić coś wspólnie? Czy jest jeszcze taki twój, nie wiem, kumpel, idol, być może ktoś, kogo jeszcze nie prosiłeś o coś takiego?
No ja bym taki jakiś żulerski boys band założył, typu ja, Zdechły Osa i mógłby tam być Jan z Field Die, Jan Pieniążek, mój perkusista, bo on też taki trochę jest nadający się do takiego zespołu.
Mhm.
No i kogoś byśmy tam jeszcze dokoptowali i gralibyśmy sobie na gitarkach, robilibyśmy sobie muzykę o życiu.
Gdyby zrobić taki nawet bardzo pastiszowy projekt. Co ty na to?
Ja nie miałem jeszcze momentu, żeby zrobić coś pastiszowego z premedytacją, więc robię to podświadomie, mi się wydaje.
Może to jest pomysł. Okej. Wróćmy jeszcze do tematu albumu. Album niebawem.
Mhm.
Piekło Niebo będzie nosił tytuł. Czy możemy zdradzić już powoli, kiedy mniej więcej będziemy się spodziewać tego krążka?
Oczywiście, w tym roku. No i to jest tak, że są takie miesiące, gdzie ja myślę, że to jest na przykład jesień,
Mhm.
a się okazuje, że to jest lato. I wtedy mi trochę głupio, bo myślałem, że jest jeszcze jesień. W sensie już jesień, będąc bardziej precyzyjnym, a to jeszcze lato.
Mhm.
No i się muszę zdecydować, czy jedno, czy drugie. Ale to wtedy jakoś
Czyli po wakacjach.
zależy, kto kiedy robi sobie wakacje.
Kurczę, twardy zawodnik. <laughs>
<laughs>
Natomiast jeszcze jedno pytanie na koniec. Czy w tym roku pojawisz się na męskim graniu? Pomidor.
Jak mi broda urośnie, to się pojawię, będę męski wtedy bardzo.
Rozumiem.
Poza tym całe moje życie to męskie granie. Nie w kontekście, że oni są całym moim życiem, tylko jestem mężczyzną, więc jak gram, to jest to męskie granie.
Po męsku. Bardzo ci dziękuję za dzisiejsze spotkanie i wszystkiego dobrego i widzimy się przy okazji premiery.
Dziękuję.
Albo po wakacjach, albo jesienią.
Dziękuję. Super. Będę na pewno.
Dzięki.
Dziękuję.